Chciałem jeszcze powiedzieć coś na temat Krzysztofa Kononowicza. Ja wtedy byłem, ja już rok czasu ogółem tutaj mieszkam i pilnuję go i po prostu ci, co ludzie tu byli, po prostu szukali mnie, chcieli ogółem zabić Krzysztofa i okraść. I ja uciekłem, obawiałem się o swoje życie, że ja mogę też być zabity. I po prostu ja w sądzie,
Niech pokaże.
prokurator się ze mną witał i adwokat pytali się do mnie, a gdzie Kononowicz pieniądze trzyma? A oskarżeni w siatkach całe te zakuci byli, a ja mu powiedziałem, popatrzyłem się na adwokata, na prokuratora i na sędziego, powiedziałem, że ja tego nie powiem. To po prostu popatrzyli się na mnie. Ci oskarżeni nie chcieli ze mną rozmawiać, bo ja ich się ogółem nie boję. Co oni mogą mi zrobić? Niech oni coś mi zrobią, to ja zrobię. Ja znam też prawo, złamali prawo człowieka i po prostu oni powinni odpowiedzieć poważnie za tą zbrodnię. To oni zbrodnie. Złamali prawo człowieka. Przeklinam ich po prostu i nie chcę tego sądu ogółem przychodzić, rozmawiać i patrzeć na nich, bo ogółem żygać mi się chce na nich. Jak oni się patrzą, oni tak się patrzą na mnie, jakby się bali mnie. Dziękuję za tą rozmowę.